Cześć wszystkim, witajcie w nowym roku, mam nadzieję, że lepszym roku 2022. Chwilę mnie nie było, trochę było problemów, za co bardzo Was przepraszam, jak zawsze zresztą, jak mnie nie ma. Wiecie, że staram się zawsze być tutaj, nagrywać dla Was, no ale siła wyższa. Tak więc dzisiaj zaczniemy może coś kolorowego, coś na, nie wiem, lepszą pogodę może przywołamy, bo nie wiem jak u Was, ale u mnie jest straszna chlapa. Po prostu jest ciepło na dworzu dosyć, niby 1 stopień czy 2, a śnieg pada i uwierzcie mi, jest przeokrutnie. Dobra, więc tak, dzisiaj użyjemy sobie pigmentów. Kiedyś już robiłam coś podobnego, ale stwierdziłam, że zrobię to w formie kwiatów, a mianowicie róż. W sumie według mnie bardzo fajne zdobienie, jeżeli chodzi właśnie o zimę, bo jest to połączenie i białego, i koloru, więc jak najbardziej na plus. Więc tak, przechodząc już do zdobienia, położyłam sobie dwie warstwy koloru białego, cieniusieńko, cieniusieńko, położyłam tylko i wyłącznie dwie warstwy, z tego względu, że no niestety pierwszą przemyłam, a nie można jej przemyć, ona musi być lepka, musi mieć tą lepką warstwę po utwardzeniu w lampie. Jest to kolorek Yen z firmy Yen Pro, kolorek 236, biały, wystarczy na jedną cieniusieńką warstwę, tak samo jak i czarny. Jeżeli chcecie, to mam dla Was kod zniżkowy, klikając, przepraszam za to klikając w link w opisie i wpisując kod, który będzie tam podany, macie 10% aż rabatu, więc naprawdę dużo mają nowości, dużo fajnych rzeczy i nie przedłużając, zaczynamy zdobienie. Więc tak, namalujemy sobie pyłkami najpierw. Oczywiście, że wszystko wybrudzę, znając mnie. Przygotuję sobie tutaj, o, kolorki. To nam na razie nie jest potrzebne. Mam tak, niebieski, fioletowy. Potem możemy dać w sumie, nie damy zielony, tak sobie, o, dla odmiany, żeby nie było wszystko, bo mi się plącze później w oczach, żeby nie były tak obok siebie mniej więcej takie same. I mamy jeszcze pomarańcz. Oczywiście brudny, ale nieważne. Jak widzicie, mamy 5 kolorków. Będę używała pędzelka, taki jakiś randomowy mi się znalazł, kiedyś go kupiłam, nie wiem, bodajże do ombre. Nie, to nie działa. Więc tak, robimy sobie randomowo jakieś kropeczki, kółeczka. Najpierw zacznę sobie od koloru różowego, delikatnie na pędzelek i będę robić moje środki kwiatków.
Jeden i drugi. I zrobimy jeszcze jeden gdzieś tutaj właśnie. O tak, dokładnie. I mamy trzy środki kwiatów. Otrzepię sobie teraz owacik, nadmiar naszego różowego koloru, żeby mi się w miarę jako tako nie pomieszały. Teraz weźmy sobie fiolet. Przepraszam, jak mi się trzęsą ręce, ale naprawdę no, <laughs> jestem zmęczonym człowiekiem ostatnimi czasy. I jadę dookoła, zobaczcie, tego różu. Wklepuję nasz fiolet. Tak, żeby zrobić takie obramowanie jakby do naszego różu. I robię tak z każdym kółkiem po kolei. Jeżeli nie podoba Wam się tego typu zdobienie, uważacie, że no to nie jest czas na to, to <laughs> ja to wszystko rozumiem, ale uwierzcie mi na słowo, mając tyle filmików kręcąc, kończą mi się naprawdę pomysły. Powiecie, a Pinteresty, Instagramy. Nie, nie, bo ja czerpię inspirację jak już, ale nie zżynam kreska w kreskę, kropka w kropkę. No a niestety niektórych rzeczy no nie da się tak zmienić, że tak powiem, po mojemu. I jeszcze ostatnie kółeczko. I naprawdę, jeżeli macie jakieś pomysły, chcecie coś zobaczyć, co jest naprawdę wykonalne, że tak powiem, to pomóżcie mi, naprawdę pomóżcie mi, bo no niestety ja sama nie daję rady, słuchajcie. Dzisiaj naprawdę główkowałam, zanim tutaj przyszłam, to główkowałam i główkowałam, 2 godziny minęły, co bym mogła Wam pokazać i stwierdziłam, czemu muszę pokazywać odnośnie danej pory roku, odnośnie świąt. Słuchajcie, to jest filmik ze zdobieniami, które możecie sobie w każdej chwili odtworzyć jeszcze raz i wrócić do tego. Niekoniecznie tylko na święta, macie na to czas. Coś teraz poczułam, że chyba pomarańczu nie użyję, ale spróbujemy gdzieś go tutaj wcisnąć z boczku. Gdzieś tutaj takie delikatne może paseczki. Bo oczywiście powinnam zrobić to na odwrót, że pomarańcz będzie w środku naszego różowego kółka. Dobra, jeszcze tutaj kawałeczek. Dobra, mamy coś takiego. Teraz użyjemy sobie jeszcze, mamy zielony i niebieski. Troszkę zielonego na sam czubek. No, to nie jest takie <laughs> hop siup, bo ja to robię na kółeczku, chociaż powinnam to robić bardziej na patyczku, bo będzie no bardziej komfortowo, ponieważ możemy dojechać z każdej strony. No a niestety ja sobie wzięłam kółeczko, a dlaczego by nie? Dobra, wracaj ostrość, ok, już z Wami jestem. I teraz dodamy sobie jeszcze naszego niebieskiego. Kocham niebieski, jak wiecie, znacie mnie, to wiecie, że kocham niebieski. Tak, żeby mniej więcej zapełnić te wszystkie dziurki tutaj. Ok.
Teraz oczyszczę sobie w miarę możliwości pędzelek i wetrę tak sobie, o, tutaj te pyłki wszystkie, żeby one mi się dokładnie przykleiły. Delikatnie pamiętajcie, żeby nie zedrzeć tego, ponieważ no nie o to w tym chodzi. Ok, trochę mi się pomieszały te kolory, ale no cóż, to sobie odłożymy, na razie tego nie potrzebujemy. Wiem, że i tak to znając życie wysypię. Teraz będziemy potrzebować cienki pędzelek i będziemy potrzebować biały. Już Wam pokazuję, zaraz będziecie wiedzieć, jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie już zapewne, o co chodzi. Oczywiście, że na pędzelku miałam odrobinę czarnego i zrobił się szary. Nie szkodzi, wyczyścimy go. Może być i szary, słuchajcie, może być i szary. Żaden problem. Wezmę sobie troszeczkę artera. Tu mam akurat białą hybrydę wymieszaną z białym arterem. No dobrze, będzie w odcieniach szarości. Wyszło mi jako szare, no to cóż ja Wam powiem, no. No niestety, tak to ze mną jest. Ok, już mam sobie przygotowane to wszystko na rękawiczkę. Pamiętajcie, żeby nie na gołą skórę. I malujemy różyczki. Trochę, o, ten czubeczek mnie tu denerwuje w tym pędzelku, jest taki, tak, obetnij go, no wiem, <laughs> zdaję sobie z tego sprawę. I maluję różyczki. Jak chcecie, umiecie, to możecie sobie przewinąć ten krok i kontynuować za chwilkę. Ja namaluję jedną z Wami i zaraz Wam pokażę, jak to będą wyglądały bodajże wszystkie. Takie o, tutaj o, takie fajne. Wiecie, do różyczek nie trzeba jakichś szczególnych zdolności, więc można naprawdę sobie poszaleć, bo tu chodzi o to, żeby linie były w miarę randomowe, że tak powiem. Ja muszę obciąć zaraz tego dzyndzla tutaj, bo mnie denerwuje. I widzicie, mamy jedną różyczkę gotową. Ostrość wróć. I teraz robię sobie w tych różowych kółeczkach, robię sobie następną. Oczywiście nie utwardzajcie jeszcze na tym etapie, no chyba że naprawdę musicie, boicie się, że coś zniszczycie, to utwardźcie sobie. Ja jakoś tak się przyzwyczaiłam, że ja nie utwardzam zdobień, staram się tego nie dotknąć, no ale wiadomo, nie? To w teorii, a w praktyce to nie zawsze to tak idzie, jakbyśmy <laughs> chcieli. Dobra.
Możecie grubsze, cieńsze linie zrobić. O. Widzicie? Coś takiego mamy. I wracam do Was za sekundkę. Zrobię wszystko i pokażę, jak wypełniać te puste boczki. Ok, jestem z powrotem. Mam zrobione 3 różyczki i teraz już Wam pokazuję, jak wypełniać te puste przestrzenie. A mianowicie jest to <laughs> bardzo, bardzo proste. Domalowujemy, słuchajcie, listki. Tak, żebyście widzieli. Maluję kolejny listek. Po prostu trochę tu, trochę tam i tak jakoś się zapełni samo. Dosłownie samo. Tak, żeby mniej więcej one były gdzieś tak obok siebie. O, zobaczcie, tu mi się trochę styknęło, ale nie szkodzi. Coś takiego. Możecie namalować też listki. Słuchajcie, możecie namalować listki. Jakoś, nie wiem, tak mnie wzięło, że mówię, a te różyczki, tak, tych kwiatów w ogóle nie widać. Nic się nie dzieje na tym dworzu. Nie wiem jak u Was, ale naprawdę mówię Wam, tu jest istna tragedia z tą pogodą. Tak sobie, o, tutaj domalowuję, że niby gdzieś tam jest kolejna różyczka. Jeszcze taki mały, o, kropeczek. Te linie można sobie powyciągać tutaj bardziej, możecie zrobić je cieńsze, możecie zrobić je grubsze, naprawdę to jest do wyboru, do koloru. Nie wiem, czy nie zepsułam tego, ponieważ na poprzednim filmiku właśnie z tego typu zdobienia robiłam mlecznym kolorem, czyli takim wymieszanym właśnie białym z topem. Ale zobaczymy. Może wyjdzie. Takie, wiecie, noworoczne fejle. A co tam? Trzeba troszkę pokombinować czasami. Dobrze. I słuchajcie, mamy zapełniony cały, zobaczcie, tips. Cały tips mamy tymi wzorkami, pseudo-różyczkami zrobione. Teraz wkładam do lampy, utwardzam minutę, nawet jak nie dwie, z tego względu, że no wymieszałam to z arterem, a jak wiecie, artery są bardzo, bardzo mocno napigmentowane i trzeba dawać cieniusieńką warstwę, a trochę mnie tu poniosło i możliwe, że źle rozmieszałam po prostu kolor też z topem, a że musimy to przemyć, oczywiście jestem cała kolorowa, a że musimy to przemyć, no to niestety trzeba bardzo, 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 bardzo porządnie to utwardzić. Tak więc znowu wracam do Was za chwilkę. Wyczyszczę sobie stół od tych wszystkich pigmentów kolorowych, jak zawsze. I co? Widzimy się już z utwardzonym tak w 100% zdobieniem.
No dobra, chwila prawdy. Słuchajcie, utwardziłam 3 razy po minucie. No i zaraz zobaczymy, czy się udało, czy się nie udało, czy będzie piękny noworoczny fail. Biorę sobie cleaner na wacik, ostrość, wróć do mnie, dziękuję. I przemywam. Dobra, wszystko się trzyma na razie. Przemywam dokładnie całego tipsa. Czekajcie, zrobię to poza kamerą, żeby... <laughs> Żeby nie trzęść tutaj Wam. Wow. Ej. Mogłam zrobić to bardziej mlecznym, owszem, mogłabym. Ale jak to zobaczycie, przepraszam za to skrzypienie, ale próbuję to doszorować porządnie. A ciężko dojechać właśnie w słoneczku w te boczki. No ale myślę, że damy radę. Ale wow, wow, wow. No dobra, no. Mogłam zrobić to mlecznym. Mogłam. Czyli takim półtransparentnym białym. Ale i tak uważam, że wygląda mega, mega fajnie. Zobaczcie na to. Nie jest jakoś mega widoczne te kolorki. No niestety, ponieważ zrobiłam to białym. Ja wiedziałam, że coś musi pójść nie tak. Ja wiedziałam, ja sobie zdawałam z tego sprawę. No ale zobaczcie, według mnie i tak naprawdę mega fajnie wygląda. Wy tego tak nie widzicie. Ale uwierzcie mi na słowo, że te kolory są na żywo bardziej widoczne. A i tak są mega, mega, mega fajne. I myślę, żeby zrobić to na przykład w macie, co wy na to, żeby matowe zrobić. Zaraz wynajdę swój mat. Mam. Nie, to nie mat. <laughs> O, mam velvet ze Słowianki. I pokryjemy to matem. Kurczę, chcąc, nie chcąc, naprawdę to fajnie wygląda, powiem Wam. No nie spodziewałam się, że będzie aż takie fajne. No mówię, no ja muszę zawsze coś źle zrobić. Pokryłam całość matem i wkładam do lampy na minutkę. Akurat top velvet, więc to nie jest typowy mat, tylko on daje taką aksamitną taką strukturę jakby. No więc, no cóż, no ja muszę zawsze coś po prostu inaczej zrobić i później tego żałuję, no ale powiem Wam, że tu nie będę żałować, naprawdę tu nie będę żałować, bo mi się to podoba, naprawdę mi się podoba. Jeszcze chwilkę, minutkę utwardzamy. Jeżeli chodzi o biały właśnie, który wymieszałam z arterem, to biały to był oczywiście z Jena, a jeżeli chodzi o arter, to mam tutaj właśnie ze Słowianki. Teraz są takie większe troszkę, bo wcześniej było 3 gramy, teraz jest 5 gramów, a to naprawdę starcza, a starcza, a starcza. To mam na tej palecie, to są wszystkie moje artery, po prostu mieszam je dowolnie z topem, z hybrydą, ze wszystkim, czym tylko zechcę.
Dobra, jeszcze 7 sekund. Odliczamy jak na nowy rok. 4, 3, 2, 1. I mamy to, słuchajcie, mamy to. I zobaczcie, tak mamy nasze gotowe zdobienie. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Nie wiem jak Wam. Nie wygląda jak róża. Owszem, nie wygląda jak róża, ponieważ ja nie umiem malować <laughs> róży tak do końca, ale spróbuję, o, włos mojego psa. Spróbujemy z kolejnym zdobieniem, które będzie podobne, ale jednak troszkę inaczej będzie wyglądać, inną metodą będzie robione. Tak więc do zobaczenia na kolejnym filmie i trzymajcie się. Cześć!